Elementy, które tworzymy i odbieramy w programie Outlook 2010, są przechowywane w plikach folderów osobistych, tak zwanych plikach PST, które znajdują się na dysku twardym komputera. Jeśli z tego samego komputera korzysta wielu użytkowników, należy wówczas utworzyć konta użytkownika systemu Windows i hasła do tych kont. Wówczas każdy użytkownik będzie miał dostęp tylko do swoich informacji w programie Outlook. Jednak, aby zapewnić dodatkową ochronę, można ustawić hasło dla pliku danych programu Outlook. Hasło to zabezpiecza dane osobiste w programie Outlook, takie jak wiadomości, elementy kalendarza i notatki. Hasło stanowi jedynie zabezpieczenie przed otwarciem pliku przez niepowołane osoby. Nie można natomiast ustawić hasła dla poszczególnych folderów w pliku PST. Hasło ustawia się do całego pliku, czyli dla wszystkich folderów i podfolderów. W samym programie Outlook nie ma logowania z podawaniem hasła. Hasło ustawiane za pomocą niniejszych instrukcji zabezpiecza tylko plik danych programu Outlook. Jeśli program Outlook jest używany razem z kontem programu Microsoft Exchange, danymi dotyczącymi tego konta, w tym dostępem przy użyciu hasła, automatycznie zarządza program Microsoft Exchange. Wówczas nasze hasło, które zaraz ustawimy, nie będzie miało żadnego wpływu. Aby ustawić hasło dla pliku danych PST, musimy wejść w zakładkę Plik po lewej stronie, następnie w Ustawienia kont i jeszcze raz w Ustawienia kont. Otworzy się okienko dialogowe z ustawieniami kont. Tutaj musimy przejść do zakładki Pliki danych, gdzie mamy dostęp do wszystkich plików danych stworzonych w programie Outlook. Jeżeli chcemy do któregoś pliku danych ustawić hasło, wówczas musimy go zaznaczyć, wejść na górę w ustawienia. W oknie nowo otwartym z plikami danych programu Outlook musimy wybrać Zmień hasło. Musimy podać stare hasło, jeżeli takowe było ustawione do pliku danych. Jeżeli nie było, zostawiamy to pole puste i podajemy nowe hasło. Następnie musimy powtórzyć wpisane wcześniej hasło w polu Potwierdź hasło i kliknąć OK. Potem jeszcze raz zatwierdzamy OK i zamykamy okienko z ustawieniami kont. Przy ponownym uruchomieniu programu Outlook program powinien zapytać nas o podanie hasła. Zamknę program Outlook i uruchomię go ponownie.
Tak jak widać, podczas otwierania programu Outlook otwiera się okienko z hasłem dla pliku danych programu Outlook. Musimy wpisać hasło. Jeżeli będzie ono poprawnie, wówczas dopiero uruchomi się program Outlook.